Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Wczoraj rozmawialiśmy sobie o tym, dlaczego Mateusz Gamrot nie dostanie szybko walk z czołówką w U F C, natomiast dzisiaj najprawdopodobniej poznaliśmy rywala i datę jego powrotu. Co do tematu wczorajszego materiału nie myliłem się, ponieważ wszystko wskazuje na to, że Gamer skrzyżuje rękawice z Danem Hookerem, który znajduje się dopiero na jedenastym miejscu w rankingu. To z kolei ponownie wydłuża jego drogę do walki o mistrzowski tytuł, nawet w przypadku wygranej, chyba że zrobiłby to w spektakularnym stylu. O rzekomym starciu obu zawodników poinformował portal M M A Junkie, a historia pokazała, że jak już wrzucali informacje o jakimś pojedynku, to oficjalne ogłoszenie przez U F C było tylko kwestią czasu. Walka Gamrota z Hookerem miałaby się odbyć siedemnastego sierpnia w australijskim Perth na gali U F C trzysta pięć, więc na naprawdę mocnej gali. Byłaby to fenomenalna okazja dla naszego rodaka, żeby skończyć przed czasem swojego rywala, tym bardziej, że ten będzie występował przed własnymi kibicami. W dzisiejszym materiale pogadamy sobie o pojedynku Mateusza Gamrota z Danem Hookerem, który najprawdopodobniej dojdzie do skutku już za pięć tygodni. Zanim jednak przejdziemy do tematu odcinka, zostawcie subskrypcję na kanale oraz łapkę w górę pod filmem dla YouTube'owego algorytmu. Bez przedłużania lecimy z tematem. Mateusz Gamrot aktualnie jest na fali trzech wygranych z rzędu z zawodnikami, którzy stoją wysoko, jeżeli chodzi o hierarchię w kategorii lekkiej. Na tej drodze najpierw pokonał Jalina Turnera przez niejednogłośną decyzję, następnie Rafaela Fiziewa, który nabawił się kontuzji, i Rafaela dos Anjosa ponownie na kartach punktowych. Wcześniej natomiast musiał uznać wyższość Beneila Dariusha na pełnym dystansie, który przeciwstawił się grapplerskim zapędom popularnego Gamera. Takie rezultaty dały Mateuszowi wysokie i stabilne piąte miejsce w rankingu kategorii lekkiej i wydawało się, że walka o pas jest coraz bliżej. Wygląda jednak na to, że Polak będzie musiał stoczyć i spektakularnie wygrać jeszcze co najmniej dwa starcia, ponieważ jego kolejnym rywalem będzie zawodnik notowany dopiero na jedenastym miejscu. Dan Hooker w ostatnim czasie również zalicza całkiem udane występy w oktagonie Federacji U F C. Dwie ostatnie walki wygrał najpierw z Claudio Puellesem przez nokaut, a następnie tak jak Gamer pokonał Jalina Turnera przez niejednogłośną decyzję. Wcześniej jednak można powiedzieć, że był bliski wylotu z amerykańskiej organizacji, bo na pięć walk wygrał tylko jedną z Nasratem Haqparastem. To spowodowało, że Australijczyk zajmuje aktualnie jedenaste miejsce w rankingu, a dzięki potencjalnej wygranej z Gamerem mógłby szybko zaatakować najlepszą piątkę swojej kategorii. Z ciekawostek można dodać, że dwudziestego ósmego czerwca minęło dziesięć lat, odkąd Hooker zadebiutował w U F C, więc jest już zasłużonym zawodnikiem tej organizacji.
Potencjalne zestawienie Mateusza Gamrota z Danem Hookerem nie jest dla mnie żadnym zaskoczeniem, ponieważ nawet w jednym z ostatnich filmów po walce Gamera sugerowałem, że Australijczyk może być jego kolejnym rywalem. Obaj zawodnicy zbudowali też ze sobą wspólną historię, która opierała się na internetowych zaczepkach w jedną, jak i w drugą stronę. Szkoda byłoby tego nie wykorzystać, tym bardziej jeżeli gala odbywa się na terenie Hookera, przez co jego fani na pewno zawitają na halę, żeby go dopingować. Problem jest taki, że jeżeli Mateusz spektakularnie nie wygra tego pojedynku, to nijak mu się to przyda w kontekście ubiegania się o walkę mistrzowską. Hooker jest aż o sześć oczek niżej w rankingu niż Mateusz, więc w tej walce więcej do wygrania ma zawodnik z Australii. Mimo wszystko uważam, że na papierze faworytem jest nasz rodak i pomimo dobrych warunków fizycznych Dana, ten raczej nie powinien stanowić dla Gamera większego zagrożenia. Nie zmienia to faktu, że Polak nie może się nastawiać na łatwy pojedynek, żeby czasem go to nie zgubiło, bo przegrana znacznie oddali go od walk z czołówką. Pozostało nam tylko czekać na oficjalne ogłoszenie tego pojedynku przez Federację U F C, ale myślę, że to kwestia kilku dni. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o potencjalnej walce Mateusza Gamrota z Danem Hookerem, która najprawdopodobniej dojdzie do skutku na U F C trzysta pięć w Australii. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of M M A.